To jest Flipper Zero. Urządzonko, które jest bardzo, bardzo w internecie lubiane. Jest to bardzo popularne, ale za to ładnie i fajnie zrobione. Naprawdę trzeba przyznać, że producenci się postarali. Natomiast tak, było wiele filmów na ten temat, jest wiele filmów na ten temat w internecie. Wszyscy tam opisują, jak to można używać i tak dalej, i tak dalej. Jest taka fama, że jak sobie kupisz, to będziesz hakerem. Oczywiście to jest nieprawda, aczkolwiek trzeba przyznać, że naprawdę fajnie zrobione. Ma masę różnych czytników, przede wszystkim R F I D, N F C, dźwiękowe fale odczytuje i tak dalej. W związku z czym jest naprawdę urządzeniem wartym uwagi. Ale ponieważ mnóstwo było już informacji na temat tego, co się, e, z tym urządzeniem robi i pokazywane było, jak otwiera, powiedzmy, drzwi, jak otwiera, y, safe też było, jak samochody gdzieś tam otwiera. Ja to dzisiaj spróbuję tylko nawiązać do tego, aczkolwiek dzisiaj znalazłem coś nowego. Oczywiście nie, że nie ma tego w internecie, bo wszystko jest w internecie, aczkolwiek jest mniej informacji na ten temat i może być ciekawe i może faktycznie posłużyć do jakiejś złośliwej sytuacji, dlatego pomyślałem sobie, że m-, warto by było Was nauczyć, pokazać, być może ktoś rozważa kupienie tego urządzenia, a mój film mu pomoże podjąć ostateczną, finalną decyzję, jak, em, postąpić. Także po pierwsze, to, e, zastanówmy się, co to urządzenie potrafi. Tak jak mówiłem, R F I D. Wszystkie te czytniki R F I D, które są na drzwiach i otwierają drzwi na przykład od domofonu i tak dalej. Można sczytać, można analizować i emulować, czyli mogę sam spróbować otworzyć drzwi właśnie wykorzystując to urządzenie i to faktycznie działa, to jest proste i tak dalej. E, Sub Gigahertz Transceiver, czyli częstotliwości takie jak trzysta do dziewięćset dwadzieścia osiem megaherców, to wszystko on potrafi przeczytać znowuż, analizować i znowu wykorzystać, po prostu jeszcze raz zaemulować. W związku z czym fajnie, bo na przykład właśnie sygnały radiowe używane do pilotów bram albo do samochodów. Można już próbować to sczytywać. N F C, czyli to, co mamy w kartach do płatniczych, tam w środku to, co jest, to ten chip jesteśmy w stanie tutaj też przeczytać i emulować. E, jeszcze są tak zwane iButtony, czyli tak też często interfejs używany właśnie w systemach kontroli dostępu, to również jest do tutaj odczytu i emulacji. E, Jest podczerwień, czyli wszystkiego rodzaju piloty, możemy lecieć do centrum handlowego i o tam wszystkie telewizory sobie sterować, więc to na pewno, e, powinno działać. Jest G P I O, czyli interfejs, który pozwoli nam na wrzucenie czegoś takiego. To jest, y, karta Wi-Fi i za pomocą tego właśnie interfejsu G P I O, o proszę bardzo, mamy tutaj teraz urządzenie do zabiegów z siecią Wi-Fi. Też można to rozwinąć o dowolną liczbę, mod-, znaczy dowolną naraz, raz wpinaną liczbę urządzeń, które możemy tutaj dopinać, tak, i coś możemy, e, z tym robić. I właśnie co ja chcę dzisiaj powiedzieć więcej, ponieważ wyszło oprogramowanie w wersji jeden zero całkiem niedawno, to tam pojawiły się dodatkowe feature'y, które można już wykorzystać. Przede wszystkim obsługa JavaScripta, o której zaraz powiem, i przede wszystkim jeszcze powiem o jednej rzeczy, ponieważ możemy sobie wskoczyć już do mojego komputera. Flipper Zero. Bardzo ładna strona, wszystko takie intuicyjne, proste, przyjemne, fajne. Jest na pewno kwestia dokumentacji, która jest bardzo obszerna i właściwie ty nie musisz tego oglądać. Możesz sobie zrobić to na własną rękę, albo możesz oglądać, a potem zrobić na własną rękę. Jak już oglądasz, to ja ci powiem jedną rzecz, bo to od tego, ile dzisiaj będzie wbitych łapek i czy ten materiał ci się faktycznie będzie podobał, to zależy od tego, czy zrobię następny o Flipperze, który już będzie bardziej skomplikowany. I teraz i bardziej hakerski. To sobie możemy tutaj powiedzieć. Także będę robił materiał, bo chcę tą wiedzę szerzyć o, o cyberbezpieczeństwie i o umiejętnościach tutaj takich, które mogą ewentualnie pomóc przy pentestingu, a to jest jakaś forma pentestingu, bo można by było takie testy socjotechniczne za pomocą tego urządzonka zrobić, na przykład podejść do sekretariatu, powiedzieć: dzień dobry, tutaj jestem z I T i mam tylko zrobić to, to i to. A pani proszę bardzo, możecie wchodzić. Wkładasz i jak tu ma BadUSB, no to może się identyfikować jako klawiatura i może zrobić pewne rzeczy na ekranie i tak dalej. I to dzisiaj będziemy robić, natomiast przy użyciu właśnie tego nowego JavaScripta. Teraz tak, my jako y, użytkownicy Flippera nie jesteśmy skazani tylko na oprogramowanie od producenta, bo jest masa różnych dodatków. Jest Momentum, jest Unleashed, to są takie dwa. Tutaj też mamy stronę Un-, Unleashed Firmware. Możemy sobie wybrać, który z nich ten. Ja wybieram dzisiaj Momentum. Dlaczego? Bo on tutaj ma Enhanced J S Scripting, czyli ma troszkę rozbudowane i właśnie jest rozbudowany właśnie ten U S B Disk Storage, G U I i Bluetootha i, i ten. Ma, jakby ma więcej możliwości. Dzięki temu w następnym odcinku prawdopodobnie byśmy mogli coś zrobić lepszego niż dzisiaj. A dzisiaj skorzystamy na pewno z BadUSB poziomu tego JavaScripta. Co jeszcze powiem? W necie możecie znaleźć sobie stronę tutaj, e, właśnie Flipper Zero Tutorials, e, od, e, Jamison Derek i ona opisuje tutaj całego tego JavaScripta. Opisuje też, że to jest M J S. Tutaj macie drugi, tutaj drugie repozytorium. M J S to jest taki Restricted, e, JavaScript Engine, czyli trochę ograniczony, ale za to bardzo szybki i fajnie działający na tych urządzeniach i to właśnie o to chodzi. Jaka jest składnia, no to taka jak z JavaScripta, ale czego nie możesz użyć, a co możesz, a cze-, co, czego jest mniej, to wszystko jest opisane tutaj w tym dokumencie.
Bardzo fajnie i tak naprawdę uważam, że na tyle to jest zaawansowane, że bez problemu napiszesz super fajne rzeczy dzięki temu. Pełna dokumentacja istnieje. Ja dzisiaj powiem jedno. Tutaj, żeby sobie zainstalować te Momentum, wystarczy wejść w install, z przeglądarki instalujesz wszystko, właściwie używając kabelka U S B C i Flippera. Teraz jeszcze jedna rzecz nam jest potrzebna, QFlipper, czyli program od producenta, który właśnie widzicie na ekranie i który powoduje tyle, że on jest całkowicie sterowalny z poziomu komputera. Wkładam teraz, odkładam na bok, co się zaczyna dziać. Mój Flipper się połączył. Czy będziemy hakerami, jak kupimy to urządzenie? Na pewno nie. To nie jest jednoznaczne. To po prostu jest gadżet, który nam może dać trochę frajdy, fanu i tak dalej. Natomiast yy, myślę, że ci, którzy chcą zostać hakerami, muszą wiedzieć, że to jest olbrzymia misja. Trzeba przejść znajomość systemów operacyjnych, yy, wszystkich, trzeba zrozumieć podatności, trzeba zrozumieć yy, działkę podstaw cyberbezpieczeństwa. Jeżeli ktoś chce tego typu rzeczy robić, to gdzieś produkuje filmy na ten temat, jak zacząć w cyberbezpieczeństwie i na pewno się pojawią. Wracając do Flippera zero, tutaj widzimy interfejs i teraz tak, możemy tutaj upgrade'ować go, ale właśnie tego softu, najważniejszego, tego podstawowego, natomiast my tu dzisiaj tego nie będziemy robić. Tutaj możemy sobie przeglądać pliki. Teraz wystarczy, że wejdziemy sobie do apps, wejdziemy sobie do scripts i tutaj, a skasuję ten pliczek, bo on nam jest, bo to wcześniej robiłem. I tutaj są pliki, które są nam potrzebne. I teraz tak, w katalogu Flipper mamy, kat-, mamy pliczek w hello kropka J S, odparzymy, odpalimy sobie go w takim, e, edytorze, który się nazywa Visual Studio Code i teraz popatrzcie, tu jest taka funkcja print hello world. Jeśli teraz chcemy tą, ten programik skopiować, to wystarczy, że go wrzucamy tutaj, pojawił się. Jeżeli przechodzimy do tej pierwszej zakładki, uruchamiamy główny screen Flippera, tak żebyśmy go widzieli. Naciskamy kółeczko, start, szukamy na dole scripts, uruchamiamy, e, hello kropka J S. Uruchamiamy hello world, czyli sukces. Mamy pierwszą tutaj, e, pierwszy program napisany. Jesteśmy w sumie już po pierwszej części tego, co chciałem powiedzieć. Czyli uruchomiliśmy program, który robi print, czyli wypisuje na ekranie ciąg znaków. I teraz, proszę bardzo, co możemy dalej zrobić? Co ja bym chciał zrobić dla Was dzisiaj? Chcę użyć tego modułu BadUSB żeby posterować moim systemem operacyjnym. Czyli krótko mówiąc, uruchomić jakiś program i coś tam w tym programie napisać. Dzisiaj zrobimy tyle. Natomiast, tak jak mówiłem, jeśli okaże się, że ten temat ma wzięcie, to ja bardzo chętnie napiszę drugą wersję oprogramowania, troszkę lepszą, która będzie na przykład czytała jakieś hasła z systemu i wyświetlała tu na ekranie. Czyli krótko mówiąc, na przykład załóżmy, że podpinasz to do jakiegoś systemu operacyjnego, z którego chciałbyś sobie wziąć hasła Wi-Fi. Odpalasz skrypcik i on ci pokazuje wszystkie hasła do wszystkich sieci Wi-Fi, które są. Powiedzmy. Albo z przeglądarki jakieś hasła ukradnie, albo coś zrobi już takiego, co może być uważane za niebezpieczne. Czyli taki powiedzmy password stealer wewnątrz Flippera Zero. I teraz wszystko to zależy od tego, czy faktycznie ten materiał się będzie ludziom podobał. Jeżeli wbijecie pięć tysięcy łapek, robię taki materiał na pewno i zobaczymy, jak to się potoczy. Także pamiętajcie o tym, warto subskrybować, bo te wszystkie filmy do ciebie docierają szybciej, od razu, jak ja będę tworzył. Raz w tygodniu będę puszczał film na YouTubie, w-, na LinkedInie puszczam fajne artykuły, na Instagramie i TikToku puszczam krótsze materiały, które są materiałami edukacyjnymi, mającymi na celu szerzenie tej wiedzy o cyberbezpieczeństwie. Dobrze, ja mam drugi program już gotowy. Pokażę Ci, co wszystko oznacza w tym programie, żebyś wiedział, żebyś mógł sobie ten, ten program będziesz mógł oba, będziesz mógł pobrać sobie tu na dole z, e, w linkach będzie umieszczony po prostu, e, ten, do pobrania. I teraz tak, co jeszcze Ci tutaj chcę pokazać, że sam to możesz wszystko zrobić, bo tak naprawdę jak sobie kontrol F wciśniesz i naci-, napiszesz BadUSB, to tak, on Ci tutaj opisze, że żeby użyć BadUSB, to musisz u-, odpalić taką zmienną let BadUSB require, e, BadUSB, żeby ust-, ustawić setup tej klawiatury, tak, bo to musi się odezwać jako klawiatura, to wystarczy zrobić se-, b-, badusb kropka setup i tu masz od nazwy po wszystkie inne rzeczy, które są potrzebne. Ważna jest funkcja quit, która zamyka to połączenie, czyli jakby najpierw się, e, Flipper Zero przełącza w tryb taki, że, e, p-, jest klawiaturą, a tutaj z powrotem wychodzi do normalnego trybu tym quitem. Jest jeszcze ważna rzecz, czyli możesz sprawdzić, czy jest BadUSB jest po-, połączony jako, jako klawiatura właśnie z systemem. Może ci to posłużyć do tego, żeby zaczekać do momentu, kiedy będzie właśnie już zidentyfikowany jako klawiatura i żeby dalej szedł ze skryptem wtedy. No i tutaj jest kwestia przyciśnięcia przycisku, przytrzymania, odpuszczenia, e, wciśnięcia kolejnych konkretnych kombinacji. Jest opisane, jakie przyciski na klawiaturze. Tutaj sprzedam Ci tipa G U I, to jest przycisk Windows na klawiaturze, e, który Ci się przydać może na przykład klikając Windows plus R, to dzisiaj będziemy robić, odpalać się uruchom. No i tutaj mając jeszcze informację w drugim oknie o, tego M, o tym M J S, możesz dojść do tego, w jaki sposób tutaj, jaką składnię wykorzystać i tak dalej. I to tyle. Natomiast pokażę Ci już program sam w sobie, proszę bardzo. To jest demo kropka J S, tutaj jest na górze mój napisik CyberGuru. I teraz tak, cześć z tej strony CyberGuru, proszę o Suba, tak? To jest tekst, który został zadeklarowany zmiennej logo. Nie wiem, czemu ją nazwałem. Aha, bo chciałem to logo wcześniej wyświetlać, ale to nie ma w tej chwili znaczenia. Ale wcześniej właśnie deklaruję tą zmienną BadUSB. E, odpalam tutaj inicjowanie klawiatury i teraz uwaga, najważniejsze. W programowaniu jako, jakiegokolwiek BadUSB, czyli zabiegu, gdzie emulujesz klawiaturę, głównym twoim graczem będzie delay, czyli opóźnienie. Bo pamiętaj, że ty nie wpisujesz w jednej sekundzie wszystkich klawiszy na klawiaturze, tylko z jakimś tam opóźnieniem. Musisz poczekać, aż się okno otworzy, musisz poczekać, aż komputer przemieli, musisz, musisz być cały czas e, jakby emulować tą, to prawdziwe zdarzenie. W związku z czym no tutaj ten e, delay to jest podstawa, więc inicjujemy klawiaturę, czekamy półtorej sekundy, bo tysiąc milisekund to jest jedna sekunda. E, sprawdzamy, czy jest klawiatura połączona. Swoją drogą można by to było zrobić w pętli, czekać chwilę i w pętli sprawdzać i jeżeli jest, to wtedy zacząć puszczać tą sekwencję klawiszy. Następnym razem może tak zrobimy. U S B is connected, print taki jest na, na tutaj na ekranie. I co robimy? Wciskamy Windows plus R, czekamy, wpisujemy Command Exe, na, po kolei klawiszami wchodzimy właśnie i klikamy C M D exe, potem czekamy pół sekundy, wciskamy Enter i potem w command line wpisujemy jakąś komendę. Ta komenda to jest to, co sobie tutaj wpisaliśmy. I co teraz należy zrobić? Właściwie to program jest gotowy. Wystarczy go skopiować przez oprogramowanie QFlipper. E, tak jak wcześniej tutaj było. Sekundka, ja sobie tylko tutaj go połączę odpowiednio. Nie chcę się połączyć. Odmowa dostępu. Jeszcze raz. No coś mi ten szwankuje ten port, ale pamiętaj, że zawsze coś jest do sprawdzenia, do zmiany, do przetestowania. Zawsze jest taka możliwość, że coś nie pójdzie. To pamiętaj, że zgodnie z kawałem o informatyku, który stwierdził, że z samochodu zepsutego trzeba wyjść i wsiąść z powrotem, to zawsze też tak może być. I wtedy sobie wyłączasz program, odpalasz go jeszcze raz i co? I czy pytanie, czy zadziała. I proszę bardzo. A, ale znowu nie chcę tutaj się łączyć. Coś tutaj roz-, rozłączanie jest cały czas, ale to nie szkodzi. Zaraz to strabbleshootujemy. Mamy S D card, wchodzimy do scripts, kopiujemy ten skrypt demo kropka J S, skopiowaliśmy i teraz przechodzimy tutaj do ekranu i co robimy? Kółeczkiem klikamy, kółeczkiem klikamy, schodzimy na dół, szukamy scripts, enter i to było demo kropka J S. I teraz patrz się w lewy dolny róg, co się stanie, naciskamy enter, Flipper zero zamienia się w klawiaturę, proszę bardzo, wcisnął wszystko i na ekranie wypisał dokładnie, oczywiście niestety bez polskich znaków, ale to też dzisiaj już pominiemy.
Pomyśl sobie, że zamiast tego cześć z tej strony Cyberguru napisalibyśmy coś innego, na przykład ipconfig i wcisnęli Enter, zobaczylibyśmy adresację I P. Albo można by było coś innego wcisnąć, można by było coś zażądać od systemu, można by było coś chcieć, bo tu jest command line, czyli sterowanie właściwie komputerem z tak zwanego właśnie C L I. No, więc to musisz wiedzieć, czyli możesz już sobie wyobrazić, co to urządzenie by mogło zrobić, tak? I tak naprawdę może to być niebezpieczne. Natomiast, tak jak to się mówi, potrzebny jest fizyczny dostęp do tego urządz-, do urządzenia, czyli do komputera, który, na którym chcemy to uruchomić. Natomiast zawsze mo-, pamiętajmy o tym, że różne sytuacje mogą się zdarzać. Mamy to zawsze w kieszeni. Powiedzmy, że przeprowadzamy takie testy socjotechniczne, gdzieś jesteśmy w polu i po prostu podpinamy komputer, ciach, naciskamy przycisk, ściągamy sobie wszystkie hasła za pomocą tego szybkiego urządzonka i lecimy dalej. I jakiś tam pentest już został wykonany. Natomiast pamiętajmy, dalej powtarzam, to jest bardzo fajna, sympatyczna zabawka. Czyli nie jest to, e, urządzenie, które zrobi z nas hakerów, ewentualnie może nam dać trochę przyjemności i może wspomóc nasze działania, może spowodować, że możemy czegoś nowego się nauczyć i tak dalej. Pamiętajcie, jak będzie odpowiednio ilość łapek w górę, to będę robił program, który jest bardziej, e, bardziej rozbudowany, ciekawszy i może posłużyć już w polu do pewnej akcji. Miłego dnia, wszystkiego dobrego.